One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock
Zobaczcie delikatną aluzję. Dzisiaj na śniadanie mają być naleśniki. I skoro mój chłopak od razu już umył i postawił patelnię na kuchni, to znaczy, że jest bardzo głodny. Naleśniki robię bardzo rzadko, dlatego nadaję im zawsze odświętnego wymiaru. I już jak robię, zazwyczaj robię z mąki żytniej, z mąki żytniej albo ryżowej, ale zawsze wtedy dodaję cukier waniliowy, żeby miały ten super aromat.
ticking off the wall. But tonight I'm letting it go.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj poranny rozgardiaż. Dzisiaj będę robić taką insta-friendly super kawę dla swego chłopaka. Ja generalnie za takimi konsystencjami nie przepadam, ale jestem ciekawa samego procesu tworzenia. Myślę, że to będzie nasza pierwsza, jego pierwsza i ostatnia kawa tego typu, ale musimy ją zrobić. Chodzi o to, wiecie, tak, taką, że mleko jest na dole, na górze jest taka piana z kawy rozpuszczalnej, za którą my nie przepadamy, ale mu zrobię, może się nie skapnie. Jedziemy. Jestem mega podekscytowana, bo robię coś nowego i zawsze tak mam, muszę mówić cicho, bo on mnie słucha. Wiem, że to w smaku nie będzie jakieś szałowe, ale będzie ładnie wyglądało.
One for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break
Nie wiem, o co chodzi, ale u mnie nawet nie wygląda tak dobrze jak na Instagramie. Nagrywałam Wam wcześniej kawę i oczywiście padł mi aparat, ale jeśli mam być szczera, to szczerze mówiąc spodziewałam się tego, że ta kawa będzie dużo gorsza. My nie pijemy kawy rozpuszczalnej na co dzień, stąd też był to prezent dla mojego chłopaka, bo chciałam zobaczyć po prostu, czy trudno jest zrobić taką, taką kawę. Ale wiecie co? Myślę, że ona jest idealną propozycją, jak będzie taki mega upał, żeby sobie wrzucić do niej kostki lodu i wyjść z nią na balkon. To będzie super opcja. Myślę, że będę ją raz na jakiś czas robić, ale jednak zdecydowanie bardziej wolę taką normalną, tradycyjną z ekspresu, ze spienionym mleczkiem, mocno gorącą. Mm, ale Chciałam Wam jeszcze coś powiedzieć, bo mega się jaram, chłopak się ze mnie śmieje, mama nie dowierza i nie mam komu tego <laughs> powiedzieć, żeby zrozumiał i podzielił się swoimi doświadczeniami. Stwierdziłam, że rozpoczynam projekt balkon, ale nie, że projekt balkon meble, do tego potrzebuję chłopaka, ale rozpoczynam projekt balkon zioła. Zamówiłam właśnie chyba pół Allegro, oczywiście z odbiorem w paczkomacie. Zamówiłam duże, takie długie doniczki, zamówiłam okrągłe doniczki i teraz tak, jeśli chodzi o zioła, to na pewno jest bazylia, na pewno jest mięta, bo ja uwielbiam pić miętę wieczorem, tak na sen. Ona też fajnie sprawdza się do wody, jako taka lemoniada, do drinków. E, więc zamówiłam bazylię, miętę. Zamówiłam coś, czego, o czym nigdy wcześniej nie słyszałam. Mm, szczypiorek czosnkowy, coś takiego. Zamówiłam jeszcze kolendrę dla, kolendrę dla chłopaka, bo ja nie lubię i będzie w małej doniczce stać sobie gdzieś w rogu. I słuchajcie, zamówiłam roślinę, z którą kojarzę swoje dzieciństwo, z jej zapachem kojarzę swoje dzieciństwo. Czy znacie Maciejkę? Jezu, ja pamiętam, jak za mało lata biegałam po podwórku i Maciejka wieczorem właśnie, jak już zachodziło delikatnie słońce, jak robił się taki zmierzch, pamiętam zapach Maciejki i ja totalnie o niej, o niej zapomniałam na długie lata i zobaczyłam dzisiaj właśnie na Allegro i stwierdziłam, o nie, koniecznie muszę kupić Maciejkę. Więc zamówiłam właśnie rośliny, zamówiłam donice. Niestety żaden ze sprzedawców nie miał ziemi, no ale no to będziemy musieli uzupełnić. I słuchajcie, zamówiłam nawet, yy, bo kiedyś już yy, siałam zioła i miałam z tym problem, szczególnie początkowo. Yy, Takie tabliczki małe z takim patyczkiem, żeby sobie podpisać, co to są za zioła, bo jak one są małe, to nie mam zielonego pojęcia, co to jest, więc, więc będę miała takie tabliczki, popodpisuję. Ja też jestem estetką i lubię, żeby to ładnie wyglądało i cieszyło oko. Chłopak zamówił mi konewkę, bo sobie zażyczyłam od niego konewkę, skoro ja będę poświęcać na to swój czas, cierpliwość i wszystko inne. E, więc zamówiłam sobie taką ładną konewkę, która też będzie stała. No generalnie nie mogę się już doczekać, ma to przyjść za cztery pięć dni, więc już czekam. Najchętniej bym chciała, żeby to już przyszło, żebym wszystko sadziła, siała i przesadzała. Co jeszcze? Jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć. A, odkryłam, muszę niestety zgodzić się z kilkoma osobami, które twierdziły, że zegarek sam im nalicza kroki. Ja początkowo tego nie zarejestrowałam, bo wiecie, jak macham tak ręką, to on nie liczy kroków. Ale ostatnio, <laughs> jak wieszałam pranie, zrobiłam osiemset kroków, więc niestety to mi się w nim bardzo nie podoba. I później też zwróciłam uwagę, bo jedna z Was pisała mi, że jak szczotkuję ciało na sucho, to i nalicza kroki. I za pierwszym razem, może robiłam to zbyt mało energicznie, ale nie naliczało mi kroków. Później niestety zaczęło naliczać, więc ja po prostu ja szczotkuję ciało na sucho wieczorem, przed prysznicem. Po prostu wtedy ściągam zegarek, nie kąpię się w nim i dopiero po prysznicu i po balsamowaniu nakładam go z powrotem. Bardzo mi się to nie podoba z tym wieszaniem prania, właśnie z tym, że sam nalicza kroki. No bo no nie lubię. Ostatnio nawet yy, rano, jak jeszcze nie wstałam z łóżka, nie zrobiłam ani jednego kroku, miałam czternaście kroków przebytych, więc trochę słabo. Chociaż ja i tak nie sugeruję się tym, tym jakoś zanadto. Podoba mi się to, że przypomina mi o tym, żeby się ruszyć, bo faktycznie jak pracuję, zdarza się, że totalnie o tym zapominam, tak jak o piciu wody. I tutaj jest to u mnie skorelowane. Przypomina mi o jednym i o drugim, żeby po prostu iść, napić się wody, wrócić z tą wodą i, i pochodzić chwilę po domu. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. A, znowu, halo Focus, proszę cię, proszę cię, pokaż to. Może, może w sumie to lepiej, że tego nie pokazuję, ale słuchajcie, nie wiem, czy będzie to widać. Znowu zdjęłam paznokcie hybrydowe i na razie ich nie robię, bo mam jakiegoś takiego lenia. Znaczy, no może nie to, że lenia, jeśli chodzi o dbanie o siebie, ale po prostu na razie chcę im dać czas, niech sobie odetchną, bo też zaczęły mi się bardzo podobać, yy, fokus. Zaczęły bardzo mi się podobać takie naturalne paznokcie, wiecie, tylko machnięte odżywką. I z drugiej strony, jak ja mogę taki efekt uzyskać odżywką z Rossmanna, którą mogę później zmyć normalnie zmywaczem do paznokci, to chyba wybiorę tą opcję, bo nie chce mi się znowu nakładać odżywki z Indigo, żeby za dwa tygodnie, wiecie, spiłowywać. No to jest więcej roboty, a jakoś, nie wiem, stałam się w tej kwestii leniwa, gdzie zawsze uważałam, że dłonie, i nadal w sumie tak uważam, że dłonie są mega wizytówką kobiety. I w sumie kiedyś, może to dlatego, że kiedyś częściej sięgałam po czerwony lakier, a teraz najchętniej noszę tylko nudziaki. Może dlatego też nie jest mi się tak ciężko przestawić. To słuchajcie, jest już drugi, trzeci albo czwarty dzień, gdzie właśnie nie mam hybrydy i naprawdę fajnie się z tym czuję, nic mi się nie dzieje. Oczywiście, że pierwszego albo drugiego dnia już połamałam wszystkie paznokcie, ale teraz jakoś to też się nie rzuca w oczy, bo nie ma na nich lakieru. Boże, ale się nagadałam. Dobra, to chyba tyle, nie chcę Was, wiecie, tutaj zanudzać, ale na pewno będą update'y, jak przyjdzie mi, przyjdą mi doniczki, przyjdą mi te zioła, będziemy razem sadzić, przesadzać, siać, czy tam... Generalnie jestem bardzo zaawansowana, jak widzicie. I jeszcze muszę Wam coś pokazać, bo ostatnio pokazywałam Wam mojego krotona, że generalnie nie wróżę mu zbyt yy, świetlanej przyszłości, a dzisiaj jestem mega zaskoczona, bo robiłam mamie zdjęcie, bo to jest kwiatek od niej.
I stwierdziłam, że może nie chcę tego widzieć, ale powinna zdawać sobie sprawę z powagi sytuacji i wypuść-, wypuszcza nowe listki, także lecę Wam pokazać i koniec tego ogrodniczo-roślinnego spamu. Dobra, można by rzec, że to jest obraz nędzy i rozpaczy, bo ten kroton naprawdę był piękny, miał czerwone liście. Aż nie chcę się wierzyć, że to ten sam kwiatek, ale do brzegu, zobaczcie na to, co się tutaj dzieje. Nie, no fokus teraz musisz. Zobaczcie, będą nowe listki. Jaram się okrutnie, bo może, może jednak dostanie drugie życie przy mnie. Może przeżyje? Może słuchajcie, właśnie to jest też kwestia tego nawozu, który kupiłam no już dwa albo trzy tygodnie temu i faktycznie podlewam wszystkie kwiatki raz w tygodniu tym nawozem, stosuję się do zaleceń, więc może, hmm, hmm, może coś z tego będzie. Zdradzę Wam super patent, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jak odkamienić czajnik bez środków chemicznych. Słuchajcie, zwykły kwasek cytrynowy. Wrzucacie do czajnika. Tutaj przed chwilą była masakra, a teraz już nie ma nic. Także polecam bardzo mocno. E, jeśli macie mega dużo tego kamienia, wrzućcie kwasek, zalejcie wodą i wszystko gotujcie. Raz czy dwa, wszystko zejdzie, gwarantuję. Czasami fajnie też mm, ten kwasek po prostu dłużej podtrzymać i dopiero wypłukać. Taki patent, jakby ktoś nie wiedział. Ja kiedyś go zupełnie nie znałam i używałam, wiecie, takich tych chemicznych środków, które nie są za, za zdrowe. I jest też, wiecie, ryzyko, że ja bym go zostawiła, a ktoś by się napił i wtedy była masakra. Także kwasek cytrynowy bardzo polecam. Kto nie znał tego patentu, proszę mi dać znać. Albo kto znał, albo kto zna lepszy. Tutaj mam kawkę, a tutaj moje centrum dowodzenia i za chwilę siadam na kawę z przyjaciółką. Dzisiaj, słuchajcie, na śniadanie coś, czego nie jadłam już bardzo, bardzo długo, nie wiem, pół roku, może rok, owsianka. Ja zawsze robię tak, że płatki owsiane zalewam wodą, wszystko gotuję. E, może pokażę Wam, albo powiem, bo mogę zapomnieć z głodu. E, wszystko gotuję, czekam aż płatki zmiękną, trochę wsiąkną to, e, tej wody. Dodaję odżywkę białkową, wszystko wykładam na mi-, do miseczki, e, i do tego dodaję banany, masło orzechowe i stertę, stertę cynamonu. Płatki już pięknie napęczniały, zaczęły się rozwalać. Myślę, że mogę już je wyłączyć i zaczynam działać z przyprawianiem owsianki.
Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive.
I słuchajcie, nasza owsianka jest już gotowa. Przez to, że dodałam do płatków białko i mleko, ona sprawia wręcz wrażenie deseru. Do tego dodałam banany, orzechy włoskie, masło orzechowe, siemię lniane i oczywiście cynamon. Także zabieramy się za śniadanie. No i co powiesz na owsiankę?
Pyszna.
A tak szczerze?
No bardzo sympatyczna dziewczyna. Są bananki, jest masło orzechowe.
Ale tutaj już pokazywałam, co jest. Ja się pytam, jak tobie smakuje.
No smakuje mi.
Od zera do dziesięciu?
Jest słodka.
Od zera do dziesięciu?
Jak na owsiankę to dziewięć.
Słucham?
Do pulpa mango dodaję dychę.
Słuchajcie, jak chcecie, żeby ktokolwiek, kto nie lubi owsianki, ale lubi pul-, lubi mango, zjadł całą, dodajcie pulpę mango. Jedyna opcja. Kawa musi być zawsze w ulubionym kubku i tak kubek robi różnicę.
When I'm in this town, look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town.
Nie patrzcie na bałagan dookoła, ale walczę od rana. Słuchajcie, przez to, że mm, pijemy teraz więcej, dużo więcej kawy w domu niż zazwyczaj, muszę strasznie często odkamieniać ekspres i właśnie, e, właśnie to robię. Mm, skończył mi się już odkamieniacz, e, ale właśnie zamówiłam już odkamieniacz, zamówiłam nową kawę. Oczywiście, że przyjdzie do paczkomatu, także Wam pokażę, ale jestem ciekawa, ile kawy, Boże, jak to chlapie, jestem ciekawa, ile kawy dziennie wypijecie w domu. No u nas tak naprawdę teraz idą około cztery filiżanki, cztery kubki. Rano po śniadaniu pijemy jedną kawkę, w sensie dwie łącznie, e, i po obiedzie, także około czterech kaw codziennie. No a wcześniej przed kwarantanną Była to jedna, dwie, bo ja piłam zawsze po pracy, a mój chłopak nie zawsze, także jest duża różnica i widzę w ogóle, ile tej kawy się teraz zużywa, także zamówiłam już nową. I dzisiaj spadla ekspresu, najpierw odkamienianie, później cały wyszoruję i umyję, bo raz, że wcześniej się zachlapał, a dwa, że widzicie przez to odkamienianie, jak wszędzie chlapie, także dzisiaj ekspres ma spa.
Look at the beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars, I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town.
A dzisiaj, słuchajcie, robię chleb jeszcze nikomu nieznaną metodą, mi jeszcze też nie. Stwierdziłam, że chcę mieć taki bardziej okrągły albo podłużny. No już widzę, że niekoniecznie ten kształt, ale zupełnie nie znam proporcji. Tym razem zagniatałam ciasto. Eee, dam mu jeszcze trochę czasu do wyrośnięcia. Tutaj chcę jeszcze zrobić takie nacięcia, widziałam profesjonalnie, wiecie, na Insta takie. I będę go piekła, zobaczymy, co z tego będzie, bo jak wiecie, ja korzystam z tamtego przepisu, który Wam cały czas linkuję i on się u mnie super sprawdza. No a tutaj zobaczymy, to jest generalnie bez przepisu, na oko, także jestem bardzo ciekawa, jak to będzie dalej wyglądało. Dobra, słuchajcie, chleb siedział sobie jakieś pięć godzin w piekarniku. Teraz robię takie nacięcia, jak widziałam, o których Wam opowiadałam. Nie wiem, jakoś nie mam nadziei na ten chleb, dziwnie się rozlał. Zobaczymy, co z tego będzie. No ale wkładam go do piekarnika tak jak tamten. E, będę piekła około godziny na maksymalnych obrotach piekarnika, góra-dół, bez termoobiegu. Powiem Wam, że od kilku minut zaczyna wyglądać dobrze. Wcześniej wyglądał, e, mój chłopak stwierdził, że wcześniej wyglądał jak naleśnik. Troszeczkę urósł, troszeczkę wyrósł, ma jeszcze pięć minut w piekarniku. E, chyba otworzę, zdejmę mu tą przy, przykrywkę z naczynia żaroodpornego, żeby jeszcze skórka zrobiła się taka bardziej chrupiąca, ale nie ukrywam, że zaczyna mi się to podobać. Nie popękał tak, jak miał popękać, ale no powiem Wam, że jak Na przepis na oko to naprawdę jest ok. Teraz wyjmę go na kratkę i daję mu pół godziny na wystygnięcie i jemy. Mamy mały problem. No, powiem Wam, fajnie, fajnie. Mądry Polak po szkodzie, następnym razem zrobię na papierze do pieczenia, ale pachnie i ma taką konsystencję typowo, no nie powiem, że typowo sklepowego, ale takiego pro. Może nie wygląda pro, ale będzie dobry. No powiem Wam, że te kromki generalnie nie wyglądają najpiękniej, ale już próbowaliśmy i jest przepyszny i na pewno będę udoskonalać przepis i następnym razem użyję po prostu papieru do pieczenia. Tutaj mamy sałatkę, twarożek, także zabieramy się za kolację. Smacznego!
Słuszna pajda chleba.
Stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.